Hej, cześć, witam was bardzo, ale to bardzo serdecznie z tej strony Lolpix i witam was w pierwszym odcineczku z serwera y, Wildcraft, y, którego y, założył sąsiad i właśnie gramy sobie tutaj. I dzisiaj, słuchajcie, zaczniemy w pierwszym odcineczku od oprowadzenia y, po całym serwerze, y, co to jest zbudowane, y, co, gdzie i jak. Więc tak, zacznijmy od mojego domku. Czy to jest domek mojego, mój i piesła? Ja go całego budowałem, pieseł tutaj zamieszkał. E, Tutaj tą stodołę yy, budował pieseł. Tu są, yy, tu są konie nasze. Yy, ja mam dwa konie, jednego szkieleta i drugiego zwykłego. Yy, I tak, tutaj jak sobie wchodzimy, to tutaj mamy dwa wejścia. To jest moje wejście do mojego magazynu i tutaj jak standardowo oddzielone szybą, żeby, no tak o, jakoś tak pomyślałem, tak patrzę, także żeby nie przechodzić, to tak sobie tutaj, a, postawię szybę i postawiłem tutaj szybę. I tak, lecimy sobie tutaj dalej i tutaj mamy gabloty z pamiątek po smoka i te gabloty właśnie w ten sposób wyglądają. Tutaj mamy tarczę, którą właśnie się broniłem i to jest oryginał, zobaczcie, to jest oryginał, oryginał. To, to czemu to, aha, dobra, bo sąsiad zrobił takiego faila, że zamiast nie mnie tepnąć i kolegę, to tepnął wszystkie entity do siebie i po prostu tutaj jest piesła gablota, moja jest lepsza pewnie, ale wolę tam nie wchodzić <laughs> jakoś. No tutaj mamy ogólnie mikrofalóweczkę. Mm. Tutaj mamy e, akwarium i rybka mi znikła, nie wiem czemu. Aha, no tak, sąsiad przejść to tepnął. Ja. E, tutaj o, ogólnie mamy obraz, <laughs> ale to, co najśmieszniejsze w tej rybce, to że sąsiad sam ją dał. Tutaj mamy Anastazję, mojego pieska. Chodź, masz. Masz dużo, dużo jedz. Będziesz silna. A piesła pieseł też dostanie. Ale Anastazja więcej. O, dobra. Tutaj mamy ogólnie e, mój e, shulker box. No i tak. Tam tutaj o, w górze jest farma creeperów, ale raczej nie będziemy tam e, szli, bo nie wiem, jakoś tak bez sensu pokazywać farmę creeperów, tylko tak o, z daleka pokażę. Tutaj mamy e, farmę tego zboża. No i ogólnie te zboże służy do rozmnażania krówek oraz do rozmnażania owieczek, ale no i tutaj marchewki oczywiście też, ale owieczek nie rozmnażam, bo zrobiłem je sobie takie kolorowe i z nich leci biała wełna, jakby się ktoś pytał, bo po prostu nie wiem, tak jakoś jest zrobione, że leci z nich biała wełna, nie leci taka, jaka zależy od koloru, od koloru.
No i właśnie to był y, mój dom, bo piesek jakoś już tutaj nie gra. Y, I tak, lecimy dalej. A, w sumie nie, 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 jeszcze jedna ciekawostka w moim, w moim domu. Jeżeli wykopiemy tutaj trzy, trzy, odtąd raz, no, czwartą kratkę, dywan, to mamy zejście do podziemi, w, który, w których właśnie zbudowałem całe pomieszczenie wełny. I tutaj Exo przekazał lepiankę właśnie swoją nam i no i bardzo fajnie, i ja się bardzo cieszę, bo ponieważ jak widzicie mamy taką farmę owieczek. Tutaj mamy krówki, świetne krówki. No i tutaj oczywiście farmy warzywek, jedzonka, żebyśmy mieli co jeść w Minecrafcie. No i tutaj mamy oczywiście farmę trzciny. Mamy w ogóle villagerów, którzy far-, handlują za trzcinę. Według mnie bardzo fajne. O nie, o nie, o nie. Sam pracuję. W ogóle tamta ekspiarka się popsuła, będę musiał ją naprawić. No i tutaj mam magazyn. Co tutaj było? Aha, mikstura leczenia. Właśnie, przecież ten. Mikstury ro-, robiłem na tym. Przecież mikstury, mikstury robiłem na tym serwerze. Lol, <laughs> zapomniałem. Okej, dobra. Idziemy teraz tak. No i tutaj sobie już wychodzimy z tego pomieszczenia naszego e, prześwietnego. I tak, idziemy teraz sobie zwiedzać dalszą część serwera. E, I tak, tutaj na lewo mamy dom, stary dom Pączka. I, i, i tutaj zaraz obok właśnie ta wieża, to jest nowy dom Pączka. W ten sposób wygląda ta wieża. E, bardzo fajnie. Nie będę wchodził na górę. A tutaj jego pies. E, no. I ogólnie w ten sposób to wygląda. Tutaj lepianka i słuchajcie, pokażę. Tutaj właśnie lepianka Exo. I słuchajcie, właśnie wam teraz pokażę. To jest zabytek normalnie z początków gry. Te drewno zostało postawione przeze mnie i to też i to ognisko. A tutaj to zostało dobudowane, nie wiem. Yy, też, też na początku gry, ale to tak po prostu dla ozdoby, żeby było. No i właśnie w ten sposób yy, to wygląda.
Ale naj-, najlepsze jest to, że tutaj o, gdzie zaczęliśmy naszą grę, czyli że o, chyba tutaj, tak, w tym miejscu, dokładnie w tym miejscu się wkop-, wkopałem, e, pierwszy raz, żeby ten, żeby, że, że, no i tam właśnie, no żebyśmy mieli po prostu gdzie tam siedzieć, no i po prostu tam była taka jaskinia i później wybudowałem na tej górce domek, tutaj wyrównałem teren i wszystko fajnie, e, wszystko fajnie mm, było. No i tutaj oczywiście mamy te dalej te. Tam mamy wędzarnię moją, y, którą ja wybudowałem. E, no i tak, tutaj mamy świątynię na jajko smoka. Co ja ją budował pieseł właśnie. I no, bardzo fajnie wygląda według mnie. I tutaj stoi jajko smoka. Prawdziwe jajko smoka, którego, y, zabiliśmy prawdziwymi mieczami i kuszami. I właśnie w, te, w ten sposób, no nie da się w inny sposób, znaczy kreatyw albo komenda, ale, e, wiecie, to jest taki legalny. No i tutaj oczywiście mamy mosty, y, które ja budowałem i te mosty są naprawdę bardzo fajne, mi się tak podobają te mosty. Y, tam sąsiad zbudował dom z pewnej bajki. Y, ciekawe, czy zgadniecie, co to jest za bajka, piszcie w komentarzach. Nie no, musi, y, ktoś zgadnąć, co to jest za bajka. Ja ją kiedyś oglądałem, jak byłem mały. Ach, świetna bajka. Bez kitu, świetna bajka. E, dobra, to idziemy sobie, słuchajcie, dalej. Tutaj mamy, e, niedokończony, e, dom brata... Jak to sąsiad powiedział? Brata chrzestnego? Ja go nie wiem. Co to jest takie coś jak w ogóle chrzestny brat? Dobra, nie, nieważne. To jakby co, to wszystkie mosty ja budowałem. E, widać w sumie po strukturze i jak wyglądają. E, du-, dużo na to czasu, czasu poświęciłem. Naprawdę, zobaczcie, jeszcze takie podpórki budowałem, żeby to, e, żeby, żeby nie było, że się na powietrzu trzyma. Tutaj sąsiada stary dom, on jeszcze go dalej nie rozebrał, nie wiem czemu. I tutaj mamy sąsiada nowy dom. Właśnie w ten sposób wygląda sąsiada nowy dom. Ma tutaj dzwony. Dobra. E, dzwon tutaj ma. Mm, aha, to jest świetne. Dzwony są świetne w tej grze. No i tutaj mamy tak, wejście na drugie piętro. <clears throat> Wejście na drugie piętro. Wejście na dach. Tak, na dach. Nie wiem czemu na dach. Nie wiem, co, co sąsiad planuje tutaj zrobić. Ale mamy wejście na dach. Tutaj mamy balkon. Tak, to jest balkon, przez który spadłem właśnie. Tutaj mamy wejście do piwnicy. Czy piwnicy? No po prostu. Takiego otóż... Yy, takiego otóż... Nie wiem. Schowka? Nie, to nie jest schowek. Po prostu magazynu. Coś takiego. Tutaj ma e, swoje kotki, psy i tak dalej. No i tutaj sobie wychodzimy na górę i lecimy e, dalej. O, tutaj sąsiad także zrobił e, portal do Netheru. W ten sposób wygląda ten portal do Netheru. Bardzo ładnie to ozdobił. Tutaj przez te bloki przez te, przelatuje ogień, znaczy ognisko, opary z ogniska i właśnie e, fajnie to wygląda, bo przez niektóre bloki właśnie e, opary ogniska mogą przelatywać i tworzyć bardzo fajny efekt. I tutaj słuchajcie, taka po prostu zwykła kopalnia, sąsiad tutaj postawił po prostu kraty, bo tak fajnie wygląda, a tutaj <clears throat> a tutaj jest miejsce, w którym w którym właśnie się z- zaczął pomysł na na, yy, na ryby, na robienie sklepu z rybami. I właśnie w ten sposób właśnie w ten sposób tutaj się zaczął. Po prostu siedzieliśmy z sąsiadem i, i yy, gadaliśmy, jaki biznes mógłby jeszcze być fajny na serwerze i właśnie taki pomyśleliśmy, że razem byśmy mogli taki prowadzić. Sąsiad by łowił ryby. Ja właśnie bym zbudował wędzarnię i właśnie po to jest ta wędzarnia. Yy, I tak, lecimy sobie tutaj dalej. I tutaj yy, mamy jeszcze sklep sąsiada yy, z chlebem, nametagami i siodłem. Yy, tutaj mamy ścieżkę, którą ja, ja robiłem do Exo, bo po prostu, żeby była ścieżka, żeby było wiadomo gdzie iść, żeby tak na ślepo nie leść. No ale tak się przydaje, bo zobaczcie, teraz szybko można podejść sobie do Exo. Mamy wyznaczoną ścieżkę. <clears throat> No. I właśnie y, tutaj mamy wieżę czarnoksiężnika Exo. <laughs> Y, no i tak. Lecimy sobie chyba od dołu. Y, więc tak, tutaj mamy jego konika i osła. Tutaj mamy jego kolego, kolejnego konika. Tutaj mamy jego krówki i ogólnie jego stajnię. Tutaj wchodzimy sobie do góry, do wieży i tu mamy pieseł, znaczy psa jego. Tu mamy villagerów.
<clears throat> I teraz tak, on ma tutaj różne piętra, które po prostu e, są właśnie zrobione, e, znaczy urządzone, o. I bardzo fajnie wy-, wyglądają niektóre piętra, właśnie na przykład te, bo ma, bo ma taki fajny widok. Bardzo fajny widok ma te piętro. Mi się podoba. A tutaj oświetlenie glowstone. E, no, świetne. Jak dla mnie świetne. Tutaj mam, i no i tutaj mamy już wyjście. Tam jeszcze Exo mam magazyn na samym dole, w którym pomagałem mu za diamenty przenosić ity. O, a tam na samym dole to jeszcze nie byłem. O nie! Aha. Wiadomo, co tutaj jest na samym dole. Bo Exo to dzisiaj budował ekspiarkę. Dobra, lecimy na samą górę. No. I w ten sposób właśnie to wygląda na... O Boże. Już myślałem, że dednę. No i w ten sposób właśnie to wygląda na y, serwerze. Mm, czekajcie, muszę sobie przypomnieć, czy czegoś wam nie pokazałem. A, jednej rzeczy wam nie pokazałem, ale to w następnym odcineczku. Nie, proszę nie wybuchać. Ja. Nie, dobra. <coughs> Nie, no nie gadajcie. Nie no. A. Czemu? Why? Why? Why to zrobić teraz? Czemu wybuchliście tam? A, no dlaczego? Szybko biegłem przecież. A w to zbroja się świeci. Haha. W sensie, że wiecie, że tak, że taki ma błę-, błękitny bardzo ten. Ale nie. Na zwykłym Minecrafcie też ma taki bardzo błękitny. A to, to nieważne, nie było tematu. Mm, okej. Dobra. Yy, no to... No to słuchajcie, yy, ja mam plany yy, już na kolejne odcinki, co będziemy yy, robić. I naprawdę mam bardzo fajny plan, tylko mam nadzieję, że on wyjdzie. <clears throat> Bo tam gdzieś chcę to zrobić, to jest tak troszeczkę zgliczowane. Mm, może niektórzy, co grają na tym serwerze, się domyślą. A jeszcze gdyby y, ktoś się pytał, to tutaj mamy y, kolejkę. Po prostu kolejkę. Tutaj nie wiem, nie wiem, na, nawet sam nie wiem, co tam jest. Tutaj mamy, tutaj jeszcze mamy na Withera, sąsiad zaczął budować. No. I słuchajcie.
W tym odcineczku to już wszystko. Jeżeli chcecie zobaczyć y, w- y, więcej odcineczków z tego serwera, ale już takich nie oprowadzających, tylko gdzie coś budujemy bądź coś robimy, na przykład kopiemy diaksa, albo nie wiem, albo budujemy spawna czy coś, to zostawcie, słuchajcie, suba, y, lajka, no i cześć.